W tym roku festiwal Tofifest obchodzi dziesięciolecie istnienia. Jak oceniasz te 10 lat?
Zaskakująco wciąż, ponieważ tak naprawdę robiąc pierwszą edycję nie wiedziałam, że będzie każda kolejna. Dopiero jakby ugruntowało mi się to, ten zamysł, ta chęć robienia festiwalu w 2007 roku. Polski Instytut Sztuki Filmowej jako pierwszy nas wspomógł. Tak bardzo w nas uwierzył, że dzięki niemu mogliśmy zrobić nasz najważniejszy festiwal, znaczy edycję festiwalu, dzięki której stoję tutaj w tej chwili. I wtedy to było ogromne zaskoczenie, że mamy trochę więcej niż 15 tysięcy złotych na festiwal. Cały festiwal w ogóle był zawsze bardzo spontanicznym zrywem. Myślę, że do dzisiaj zachowało mu się to jako taka główna cecha, zarówno wśród drużyny, jak i jakby w ramach całego programu.
Skąd wziął się pomysł w ogóle na to, żeby taki festiwal w Toruniu zorganizować? Festiwal kina niezależnego.
Ja myślę, że najlepsze pomysły rodzą się w sposób niespodziewany, nieplanowany i spontaniczny i tak też powstał pomysł tego festiwalu. Na początku było to kino niezależne, było to kino offowe, bo to był moim zdaniem bardzo ciekawy nurt w polskim kinie. Stąd też jakby motywem przewodnim, tak, całego festiwalu było pokazywanie tego filmu. Dziś wiadomo, nie mamy już offu. Kino niezależne tak naprawdę trudno nazwać niezależnym, ponieważ ono zawsze jest zależne. Mniej lub bardziej, no, na tym polega ten przemysł filmowy, sztuka filmowa, jakbyśmy nie chcieli tego nazwać. Natomiast my dalej jesteśmy niepokornym festiwalem. Tak jak zaczynaliśmy, tak dalej to realizujemy i to wystarczy spojrzeć na nasz program. Chociażby Bodo Kox, który wraca do nas w tym roku jako juror, a jako pierwsi pokazywaliśmy jego filmy 10 lat temu.
Jesteś w tym roku jurorem konkursu głównego festiwalu Tofifest. Chciałabym się ciebie zapytać, jakie są do tej pory twoje wrażenia z tego festiwalu?
Na razie jestem po 4 filmach, w konkursie jest 11 i muszę powiedzieć, że póki co organizatorzy zadbali o to, żeby poziom był dosyć przyzwoity i tylko jeden film nie trafił w mój gust. Natomiast 75% do tej pory obejrzanych filmów bardzo mi się podobała. Mam swojego faworyta po tych 4 pokazach i mam nadzieję, że oczywiście następne również będą na tym poziomie.
Bo jesteś reżyserem, jesteś scenarzystą, producentem i też aktorem. Jeżeli oglądasz film, to na co tak naprawdę zwracasz uwagę?
Najważniejsze dla mnie zawsze jest historia i bohaterzy. Jeżeli film jest dobry, to zapominam o tych wszystkich elementach, z którego składa się film.
I idę po prostu za bohaterem, za historią. Dla mnie jakby fundamentalną rzeczą w filmie jest scenariusz. I to jest baza. A wszystko inne to oczywiście są fantastyczne, dodatkowe rzeczy. I tutaj akurat, jeżeli chodzi o scenariusz, to jestem mile zaskoczony. Te historie mnie interesują.
Jest pan w tym roku przewodniczącym jury festiwalu Tofifest. Na co pan zwraca uwagę właśnie oglądając filmy?
Szczerze powiem, że nie umiem odpowiedzieć. Nie mam żadnych jakichś kryteriów, nie mam planu na to jurorowanie. Po prostu staram się być widzem, ale ponieważ ogólnie rzecz biorąc mi się to udaje i mimo tego, że wykonuję ten, a nie inny zawód, to potrafię oddzielić swoją robotę od tego, żeby mieć przyjemność jako człowiek po prostu i widz w kinie oglądający filmy. To tak też do tego podchodzę. Kłopot polega tylko na tym, że nie pamiętam, kiedy ostatnio obejrzałem tyle filmów w tak krótkim czasie i to jest rzeczywiście dawka nieprawdopodobna. Mało tego, te filmy naprawdę są dobre i ciekawe.
Czy możesz coś powiedzieć na temat programu tegorocznej edycji?
Myślę, że takim jednak największym wyróżnikiem jest to, że kobiety silne, kobiety odważne pojawiają się, jakby są zgrupowane przez nas w ramach tegorocznej edycji. One się pojawiają wszędzie tak naprawdę. Zaczęliśmy od Geraldine Chaplin, ikony kinematografii, tak? Mamy Marię Peschę, która zwieńczy cały festiwal swoim koncertem. Będzie Krystyna Janda, wspaniała osobowość kobieca kinematografii, teatru. No i Pam Grier. To jest takie, myślę, fajne odkrycie tegoroczne. Ona towarzyszy naszej nowej identyfikacji, wszędzie ją można oglądać.
Jak co roku jest konkurs filmów polskich.
Strasznie się cieszę, że w tym roku pokazujemy dużo drugich filmów i debiutanckich, bo to też wpisuje się w charakter tego festiwalu. Muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona z tegorocznego konkursu polskiego, bo to jest bardzo dobry konkurs, na bardzo wysokim poziomie, są znakomite filmy, znakomitych reżyserów. I jeszcze co ważne, jest to konkurs o tyle istotny, że główną nagrodę zdobywa się za pomocą jakby rankingu publiczności. To publiczność nogami, rękoma głosuje za najlepszym filmem, co jest świetne, co jest fantastyczne, bo oni mówią, tak, ten film jest dobry. Głosując, tak, mają to prawo głosu i wybierają.
How it is. I feel it deep. Let me tell you how it is. Inside.
Trudno mi powiedzieć, które filmy są z definicji filmami niezależnymi, bo kino niezależne do niedawna kojarzyło się z kinem ubogim w jakiś sposób i realizacyjnie, i czasami treściowo w związku z tym również, ale od czasu na przykład filmu Zmruż oczy, w którym sam brałem udział i siedziałem tam od środka, wiem, że kino niezależne, a takim był ten film, może być absolutnie kinem profesjonalnym, spełniającym wszelkie standardy, które trzeba spełnić, żeby zrobić dobry film. Więc dla mnie to nie jest właściwie żadne kryterium na dobrą sprawę. Mnie de facto nie interesuje, czy coś pochodzi z kina niezależnego, niskobudżetowego, wysoko i tak dalej. Film ma być dobry, ma mieć jakiś przekaz, ma gdzieś docierać do mnie i dotykać mnie w jakiś sposób.
Tofifest to kiedyś był festiwalem kina offowego, teraz już troszeczkę to się zmieniło, ale nadal jest to niepokorny festiwal, jak to nazywają organizatorzy.
Nie wiem, na czym polega ta niepokorność. Tutaj są filmy, które są o czymś i są bardzo autorskie. Są opowiadane bardzo osobiście przez twórców. Nie są taką kalką i taką bitą śmietaną komercyjną, więc może na tym polega to hasło kino niepokorne. Myślę, że ta moda na kino niezależne, która była apogeum tej mody było w 2005 roku, myślę, że to się powoli skończyło. Ja miałem szczęście uczestniczyć w tych wydarzeniach wtedy i wtedy była taka moda i było wielu bardzo zdolnych twórców. Ja skorzystałem z tej mody, ale nie interesuję się jakoś specjalnie kinem niezależnym. Generalnie <laughs> interesuję się po prostu kinem i nie segreguję kina, czy to jest niezależny, czy zależny. Nie interesuje mnie, skąd pochodzą pieniądze na filmy, interesują mnie po prostu filmy. I myślę, że dostępność do mediów, dostępność do sprzętu jest tak łatwa, że ten poziom się trochę zaniżył, ponieważ wszyscy teraz mogą robić filmy i to widać, że żeby wyłuskać tych naprawdę zdolnych, to trzeba się bardzo szczegółowo przyjrzeć. I oczywiście mam swoje typy, dalej widzę w tym środowisku kilku zdolnych chłopaków. Akurat chłopcy są przy kamerze w kinie zależnym, ale cóż, no, ja teraz jestem skupiony tylko i wyłącznie na sobie.
Tofifest jest jednym, właściwie w tym województwie kujawsko-pomorskim, zaraz jest Camerimage, prawda, festiwal i Tofifest i on zawsze, zawsze gdzieś staracie się podczas festiwalu również podkreślić obecność na przykład Torunia w filmach.
Toruń moim zdaniem jest genialnym miastem do robienia festiwalu filmowego i genialnym do robienia filmów. To jest miasto, którym aż chce się pokazać niektóre fragmenty, chce się użyć jako scenerii. I my stworzyliśmy ten projekt lokalizacji właśnie dla twórców regionalnych. Stworzyliśmy też, napisaliśmy książkę, w której pokazujemy, ilu wspaniałych twórców stąd pochodzi, ile wspaniałych naprawdę projektów tu powstaje. Sama nagroda, którą fundujemy co roku, Nagroda Flisaka Prezydenta Torunia, jest tutaj takim znakomitym dowodem, że Toruń na mapie filmowej pełni ogromną rolę, tak? Bo tutaj cała masa talentów stąd pochodzi, tak samo jak z regionu. No mało kto wie, że w Bydgoszczy były jedne z najstarszych wytwórni filmowych w Polsce, a były.
A jeszcze chciałabym się zapytać o Regionalny Fundusz Filmowy, bo jesteś jedną z osób, które działają tutaj na rzecz, prawda, stworzenia.
To jest newralgiczny mój punkt, ponieważ ja już bym bardzo chciała, żeby to było. Zwłaszcza kiedy widzę, że no, inwestujemy jednak w filmy, tak? Inwestujemy w lokalnych artystów. I moim zdaniem w tej chwili to jest już troszeczkę kwestia nazewnictwa, żeby to się nazywało regionalnym, bądź nawet bardziej toruńskim funduszem filmowym, czyli jakby takiego oficjalnej kwalifikacji wśród tych wszystkich funduszy, które są, bo to już się dzieje.
Nie widzieliśmy pana zbyt często w ostatnich latach w polskich filmach, ale pojawi się pan niedługo w trzech nowych produkcjach, które wejdą niedługo do kin, w Pokłosiu, w filmie Gabriel i również w filmie Wałęsa Andrzeja Wajdy.
Tak, mówiąc o obecności, raczej moglibyśmy rzeczywiście raczej mówić o nieobecności. Tak jak pani powiedziała, niedługo będzie premiera Pokłosia, niedługo, mam nadzieję, będzie premiera Wałęsy, na który to film bardzo czekam. Zresztą jak wszyscy pewnie na kolejny film pana Andrzeja. Również zrobiłem filmik Gabriel, niedużą rolę, ale mam nadzieję, że ciekawą i przyłożyłem tam swoje ziarenko do tego dzieła, ale też wracam właściwie świeżo z planu niemieckiego filmu Biegnij chłopcze, biegnij to się nazywa. Niezwykle ciekawego, myślę, projektu, gdzie też tam parę dni zdjęciowych zagrałem. I to taki, mam nadzieję, że zresztą będzie u nas ten film. Bardzo ciekawy film o wojnie, o chłopcu żydowskim, który uciekł z getta. Ja zawsze miałem naprawdę dobre mniemanie, mimo nawet najgorszych czasów i takich okresów ewidentnej zapaści, Bo generalnie z natury rzeczy jestem optymistą, w związku z tym nawet jak mówię, jak było kiepsko, to wiadomo było, że kiedyś od tego dołka trzeba się odbić. I myślę, że absolutnie w tej chwili jesteśmy gdzieś na jakiejś górce bardzo przyjemnej, bo te filmy, które ja widziałem, już nie będę wymieniał tytułów, ale proszę mi wierzyć na słowo, to były naprawdę dobre filmy i są dobre filmy. Jedne oczywiście bardziej mi się podobają, inne mniej. Jakąś stylistykę lubię bardziej, inną przyswajam nieco gorzej. Natomiast generalnie jest tak, że widać już po tych 20 paru latach od momentu transformacji, a to był taki moment zapaści w moim mniemaniu, widać, że filmowcy i młodsi przede wszystkim z oczywistych powodów, ale i starsi nauczyli się tej rzeczywistości, nauczyli się na nią patrzeć, nauczyli się ją przetwarzać, kreować. Język kina się też zmienił. Ci młodzi ludzie zazwyczaj młodzi próbują sami szukać tego języka filmu. To im się bardzo często udaje i to naprawdę jest budujące. Fajnie się ogląda te filmy, naprawdę. Fajnie i jestem pełen optymizmu i ciągle jestem, jak mawiała onegdaj moja najmłodsza córka, do dysproporcji, jeśli chodzi o polskie kino.
Zrealizowałeś film Dziewczyna z szafy. Był pokazywany na festiwalu Młodzi i Film w Koszalinie. Jakie były reakcje publiczności?
Z tego, co się orientuję, to film został bardzo dobrze przyjęty przez publiczność i przez dziennikarzy i nawet przez kolegów z branży. Więc jestem bardzo szczęśliwy, że ta pierwsza odsłona w Koszalinie była taka udana, ale zobaczymy, co przyniosą następne festiwale, bo nie należy jakby spodziewać się wiosny po tym, że się widzi jedną jaskółkę, prawda?
A gdzie będzie można zobaczyć twój film właśnie w najbliższym czasie? Coś możesz zdradzić?
Z tego, co wiem, to producent z dystrybutorem planują premierę w przyszłym roku około marca, kwietnia. Niedługo w sumie, bo czas tak leci, że zaraz będę stary i umrę w sumie.
To życie jest takie. Człowieka zaskakuje, zapomni się wyłączyć telefon i proszę. I jest skandal.